Zgodnie ze standardem opieki okołoporodowej nacięcie krocza powinno zostać wykonane tylko w przypadku, gdy jest ono faktycznie konieczne. Tak jak w przypadku innych zabiegów, należy poinformować kobietę o zamiarze nacięcia, uzasadnić jego konieczność oraz uzyskać zgodę rodzącej. Nacięcie krocza jest niezbędne w około dwudziestu procentach przypadków. Wskazania do cesarskiego cięcia możemy podzielić na położnicze oraz noworodkowe. Do wskazań położniczych zaliczamy neurologiczne, kardiologiczne, psychiatryczne, onkologiczne, ortopedyczne. Jednym z przykładów wskazań ortopedycznych jest anatomiczna wada miednicy oraz na przykład przebyte urazy przez kobietę rodzącą, wykluczające poród siłami natury. Cienka blizna macicy po poprzednim cięciu cesarskim, która zagraża pęknięciem podczas porodu naturalnego. Ciężki stan przedrzucawkowy, dystocja szyjkowa. Wskazaniami do cięcia cesarskiego są również duża waga płodu, nieprawidłowe ułożenie główki płodu, powtarzająca się bradykardia, deceleracje późne, przedwczesne oddzielenie się łożyska, poród przedwczesny, wypadnięcie pępowiny, podejrzenie krwotoku wewnętrznego. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej wiedzy zapraszam do kolejnego odcinka dziewięćdziesiąt sekund o zdrowiu. Zgodnie z aktualnymi wytycznymi Ministerstwa Zdrowia odcięcie pępowiny powinno nastąpić dopiero po całkowitym ustąpieniu jej tętnienia. Bardzo ważny, kontakt skóra do skóry powinien nastąpić zaraz po porodzie, także po porodzie metodą cesarskiego cięcia. Do zalet kontaktu zaliczamy wczesne rozpoczęcie laktacji, nawiązywanie więzi matki z dzieckiem, zapach matki, który daje dziecku poczucie spokoju i bezpieczeństwa oraz odpowiedni poziom wydzielania prolaktyny i oksytocyny. Więcej odcinków z tego sezonu zobaczycie tutaj.